Tadeusz Różewicz. Włosek poety. Czyta Bogdan Dmowski z Wuppertalu. Poeta to na pewno ktoś. Słuchajcie głosu poety, choćby ten głos był cienki jak włos, jak jeden włos Julietty. Jeśli się zerwie włosek ten, to nasza nudna kula upadnie w ciemność. Czy ja wiem, albo się zbłąka w chmurach. Słyszycie, czasem wisi coś. Na jednym włosku wisi. Dziś włoskiem tym poety głos. Słyszycie? Ktoś tam słyszy.